Look at me like I be trapped.
Siemano. Czas na następną randomową gierkę.
Yeah. Now my exes won't be back with me.
Tym razem, czekajcie, Darkrise.
I buy a Lexus for my mama with the backup beat. I whip a Subaru, the engine always Japanese.
Ale co tutaj jest? Warrior, Archer i Mage.
So I always give my driver backup keys.
Albo też Mag.
I'm in the function
No dobra, no to standardowo zawsze wybieram Archera, to tym razem wezmę Maga.
till I die, come to class with me. Smashing, but in the morning, then I'm back to beats.
Nickname.
She like crystal castles, like she went to Alice Glass with me. Used to skip algebra, now people do the math for me. Making records every day, that's how it has to be.
Dobra.
Used to make wax to pay for all my tracks.
Takie żytko.
Now I press wax with my logo on the jacket sleeves.
Dobra.
Super task with the slaps, I never slack indeed.
No i co tutaj mam zrobić?
LG have your venue at capacity. LG, I got that Roku on my jacket sleeve. Always hating, but now every day you hating me. Ay, back to my old ways. Familiar with the gas, no brake. Catch me in the lab most days.
No jest spoko, platformóweczka taka.
Get mostly getting yeah.
No jak widzicie.
Lab, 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 lab. Let me say it one time.
Nie wiem czy... Znaczy grałem w podobne, ale nie wiem, czy się doszukacie na kanale, chyba że ktoś od bardzo dawna ogląda.
Lab, let me say it one time. Yeah.
Bo na pewno grałem Castlemanię taką.
Back to familiar with the gas, no brake, brake.
O, mam takiego potężnego skilla.
Catch me in the lab most days.
Ciekawe, czy można trzymać. Można, dobra.
Get
Helmet jakiś.
Let me say it one time.
Jak na mój gust jest trochę za głośno muza. Nie słyszę swojej, którą normalnie standardowo sobie słucham. Doszedł mi skill. O. Jakieś ręce. Czy no na przedramienniki, czy jak to się tam nazywa. Wow, taki jest typek. Nieźle, za przeproszeniem, wali. Dobra, to na razie nie będę tutaj się za bardzo wczuwał.
W ogóle lecą mi rzeczy dla Warriora. Lecą mi rzeczy do Here to Travel. Nie chcę nigdzie travelować. <laughs> Travelować. Słabo te skille coś działają. Nie wiem, czy to przez mój telefon, czy co. To nie mam miejsca już? Mam, dobra. Kurde, a się wkręcam strasznie. Nie poległ. Dobra. No i poległem. Watch ad? Nie. Revive in town. No i dobra, to musimy jednak ogarnąć, co tu się kupuje. Repair. Dobra, to może najpierw coś załóżmy, bo żeby nie było. I tylko żeby nie było. Helmet. Co prawda widać ewidentnie, że dla Warriora.
Somehow, everything was like a new person had emerged for me.
Dobra.
I could see myself from a perspective that I've never seen before.
Żadnej broni, ani nic takiego mi nie wpadło.
No inhibitions, no worries.
A to? To nigdzie.
For the first time, I felt like I knew where I belonged and nothing could stop me from being there.
Enhance, upgrade, downgrade, disenhance.
Nothing, but everything felt real. The world was underneath me, around me, above me.
Nie. Storage? Nie.
I could see everything and everything could see me.
Sell?
I found peace.
Oczywiście. Sell all. Zgarnąłem 9 złota, także naprawdę porządnie.
Fuck the system!
Dobra, jakiś shop za hajs. Dobra, lecimy tu. Tym razem... O kurde. <laughs> To nie, tutaj nie. <laughs> Tutaj nie. Dobra. Może gdzieś jest jakieś łatwiejsze coś. Tu jest. Hilltown. Level 1.4. O. Ej, no pany, ale bez przesadyzmu, no.
Od razu tak z grubej rury, a nie można chwilę dać, że tak powiem, się przyzwyczaić do grania. O, jest jakaś broń w końcu. Emerald. A, to nie dla mnie ta broń. Ja już mam 8. level? Co się dzieje się? Trzeba po prostu przerunować, ewidentnie. Znowu jakiś Torso of Stamina. A, to też to samo. No dobrze. Będę miał na wymianę. W razie... O, tutaj nie ma po co iść. Jakby w razie się, nie wiem, zaplamiło czy coś, to mogę sobie ewentualnie założyć po prostu drugi, nie? <laughs> Nie wiem, co ja mam tu dalej zrobić. Nie ma już tu możliwości, żeby więcej zarobić. Jeszcze raz spróbujemy. A, jest. Można runować cały czas, dobra. Nie w tę stronę, panie kolego. Mogliby coś rzucić dla maga, a nie. O! Dopóki nie zbiorę itemków dla siebie, to mogę tutaj po prostu runować ten pierwszy level, tak? Nie wiem, czym się kierowałem instalując tę gierkę, tak szczerze, bo nie pamiętam tego, ale różne rzeczy w różnym czasie przychodzą mi do głowy. Akurat taka gra przyszła mi do głowy kiedyś. Miałem ją na dysku, jakiś boł mi wpadł. I tak postanowiłem, że dzisiaj, wspaniałomyślnie, że cię ją nagram. No i dobra, i nie da się, trzeba wrócić tam i wyjść dopiero. To też głupota. No dobra, spróbujemy tą drugą miejscówkę, może już jakimś cudem się uda.
A to co to jest? Level 3. Nie mam broni, to jest, wiecie. Movement speed plus 20% na 600 sekund. A, nie. No, nie. A to? Topaz jakiś. No dobra, no powiedzmy, że nie ogarnę nic więcej. 5-9 level. No to już odpowiednie dla mnie. Sprzedamy to. To mam. Czyli mogę sprzedać. Tego nie. To mi jest zbędne, to mam. To mi jest zbędne, to mi jest zbędne, to mi jest zbędne, reszty nie wiem. Sell. A można tutaj coś kupić? Nie. Tu też nie. To głupota, że nie można nic kupić. A 45 level tam był. Są jeszcze jakieś bardziej mocarne, czy nie? Nie ma. No taka, no nie wiem, czy kwestia podobania się, czy niepodobania, ale może komuś się spodoba po prostu tego typu giera. Żeby to była online'ówka? Może. Press here to travel. Aha. A to tutaj to ja cały czas tam chyba wbijam. Level 90. Dobra, to tu wejdę, no. Sprawdzimy to, nie? Dziwnie te skille działają, bo nie działają. Strasznie głośna ta gra. No cóż, trafiają się i takie giery, trzeba je przeżyć. Być może to jest offline'ówka, bo nie sprawdzi... Znaczy na pewno to jest offline'ówka, czyli będzie można grać, nie wiem, na przystanku bez neta, nie wiem, u lekarza, w kościele, nie wiem, gdzie tam się gra.
Trzeba sadzić tym fioletowym, nie ma co. Sikadłem. Jakieś itemy mi wypadły, także jest dobrze. Rękawice chyba. Te ptaszyska paskudne. Ale teraz nie mają szans, bo już mam 10. level. Ptaszyska. O, coś wypadło. Dobra, zobaczmy, co tu wpadło. To jest na bank lepsze. A, to jest jakiś ubrando. Critical rating, defense plus 5. Pauldrons. Pauldrons to nie jakieś spodnie? A, na ramienniki. Dobra. O, jest w końcu lachon jakiś. Dla maga. Staff of Spirit. No to teraz macie pozamiatane. Dawaj fruta. O, Staff of Might. No o to chodzi. Jak zaczęło sypać, tak sypie mocno. Spodnie jakieś. Żeby mi miejsca starczyło. Tu jakiś mag jest. Mocny jest. Ale nie ze mną te numery. O, zielony łuk. Fajnie, że są takie dropy, bo to chyba jedyny plus tej gry. 10-14 tutaj można iść. Night Forest. Tu mogę już delikatnie mówiąc polegnąć. Ale spróbuję coś jeszcze może złapać jakiegoś itemka, zanim polegnę.
Fireball jest o tyle fajny, że samo nakierowuje i... Ej. <laughs> Dałem się nabrać. Myślałem, że tam coś jest. Dobra, zobaczmy, co wpadło. Jakieś spodnie spadły, także jest cacuszko. Plus 4 damage. Health plus 34, health regen. No to ewidentnie to trzeba założyć ten staff. Co tu jeszcze jest?
Pass it, pass it, pass it, motherfucking switch it, motherfucking nigga, look my motherfucking niggas looking glitter, the triller.
Gauntlets, czyli ramienniki jakieś.
With my gold teeth, my French braid, get those in 10th grade.
Health plus 23, block rating,
Brothers in the mind, 9 to 5, get that steak, and I've been paid. My phone chain, my gold ring, my Cartier, you small change, you bitch made.
critical rating tam jest, znaczy tu jest. Dobra, to olewka, zostawiamy sobie krytyki.
I'm old school like Crip Dog and Switchblades. I spit game, I get paid, I pimp game, my pimp, I be that gritty motherfucking Ace Savage is my nickname.
A spróbuję to sprzedać po prostu wszystko. W sumie tego nie sprawdziłem, ale dobra. Jak coś kosztuje 5 zeta, to nie może być dobre.
Cause that shit I up, your bitch, yo, you slit up. I get my dick licked. I'm dripped out, the tripped up. I'm at the top of the line, all of my grind, all the ladies on my mind,
To w takim razie, gdzie ja mogę coś kupić, skoro mogę sprzedać?
the bad bitches blow kisses on my earlobe. A weirdo, but I'm rare though.
To jest pytanie. Zareperowałem i wydałem cały hajs. <laughs> Dobra, lecimy jeszcze raz na to. Może jakiś itek wpadnie. Widzicie to? Że fireball elegancko nakierowuje.
Wanna bop 'em, niggas wanna jock 'em, not a red light or a city cop that could stop 'em.
Jakiś liść.
Going broke is not an option. Always on that cash flow. She used to call me asshole.
Brońka.
Now she dropped that ass low. Fuck it, man, I'm past though. Sour diesel slash coke.
Bow of Might, czyli jakiś syf.
Except for the last hoe. Fuck it, this my cash flow. I slow down, I pick it up. Blue jeans, I rip 'em up. That swag, bitch, you mad, bitch. See you in my bad bitch. I'm headed to the future. So we ain't no loser.
No skill też jest niezły.
Mixing up that syrup. Call it cookie rooster. I'm sorry.
Nie ten nacisnąłem niestety, ale jakoś dałem radę.
What's up? Don't tell me to shut up. I ain't trying to start shit, but man, I'm really fucked up. I lucked up. I see it as a come up.
Level up 11.
I'm on my job, man. I see you when the sun's up.
O, Swordek wpadł.
Huh? Young niggas run everything.
Ale jakiś gówniany na bank.
ASAP to the top, and these bitches love everything.
Oj, oj, oj.
God bless America. My flow is scarier. Style wow, like my nigga Common after Erica. Yo, bitch, I In bed with her. Head so good, make a nigga feel good to the point I wanna marry her. But I be on my pimpin' shit, check out my lip and shit. I be getting money, getting money, on my pimpin' shit.
Czyli trzeba się odwrócić po prostu w takich sytuacjach.
All the ball, all the ball.
<laughs> Ewidentnie.
East Coast motherfuckers making all the noise, all the noise. I know you niggas heard of us.
Wow, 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 wow.
Fashion killer, bigger boss I never heard of.
Gdzie ty, graczu, poszedłeś?
Still sipping, candy painted whips is what I'm sipping in. Kitchen killers whipping up that
Może jeszcze zanim dednę zdążę zgarnąć te spodnie.
nasty flow. That's a little bit of crack business, man.
Ile itów w ogóle? Masakra.
Your fucking business, man. Great adventure shit. Roller coaster, take a
Jakoś dałem radę z tym magiem.
shit. Bitch, I grind like a skater do. Always striving proper, rock what level we gon' take it to.
No jest coraz, coraz łatwiej, to fakt, czyli to taki trochę klikerowy temat. Strasznie szybko się to dzieje, szybko się zdobywa itki. Fajnie by było, gdybym jeszcze gdzieś tam dalej na wyższe poziomy na granku zdążył wejść, bo pewnie już nie zobaczycie mnie w tej grze. Nie obrażając jej, ale nie jest dla mnie po prostu, jest taka sobie. No, są jakieś ity. A, tu jeszcze patafiany mnie jeszcze podgryzają. Jezus, no. Ginżesz. Dobra, i tu jest to 10-14, ale... O kurdeczka. Ile ja mam itemów? Rare item. Increase the chance of... No okej. To coś trzeba wywalić chyba. Statystyki. Passive skille. Okej. Są aktywne skille. No spoko, no coś tam się zaczyna dziać. Wejdę tu tylko na chwilę, żeby zobaczyć, czy już nie dedam aż tak bardzo. Bo już... A, mogę wziąć. Gdzie to się mieści? No już nie dedam aż tak bardzo, ale jeszcze dedam. Bo może zdołam coś tutaj złapać.
Ale ich ogarnąłem. A tu już byłem, co? Skusiłem się na zejście w tamtą stronę. Delikatnie mówiąc oczywiście. O kurde, ile ich przyleciało. Rzucili się jak w ochroniarze na dyskotece. Żeby tylko kopnąć, nie? Gdzie w takim razie to mi wpada, skoro ja nie mam miejsca w bagu? Samo może mi eliminuje. 13 level to już nie byle co. O kurde, tu jakiś... No panie. No to jakiś mocarny typ we mnie. A, bo są dwa miejsca, dobra. Panikowałem, a tu... Atak speed jest tutaj większy. A tu nic. A tu nic. Czyli de facto nic mi nie wpadło. Tylko sam syfilis. A tak mi się wydawało, że ola Boga, co tam, o, ale itemy. Ale itemy powpadały. A tutaj samo bagno jakieś. No dobra. To tyle, no myślę, ja mam wrażenie, że grałem już w tę grę, tylko nazywa się po prostu inaczej. Ale może nagrywam ją drugi raz po prostu. Dobra, trzymajcie się, wejdźcie na inne filmy, dajcie łapę, dajcie suba. Jak nie, to nie. Nara. A ile tu opcji jest jeszcze? Oj, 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 oj. Tu jest item shop. Promo code, setting, charakter. Discord jakiś? Nie, nie chcę Discorda wchodzić. Statystyki. Też nie chcę. E-mail, town, store. To ile się tu płaci, jakby ktoś chciał, jakiś szaleniec zapłacić? 4 dychy. No to szanują gracza. Nara!